A miało być tak pięknie. No tak, miało być tak pięknie, miało być zwycięstwo, miał być skok w tabeli, mieliśmy się zbliżać do tej czołówki, mówiliśmy tutaj w zapowiedzi o miejscu czwartym, o miejscu trzecim, a tymczasem Wisła Kraków może spaść nawet na siódme miejsce. Przegrywamy z Miedzią Legnica 2-1 po grze, no nie do końca dobrej. No, może nie było to fatalne spotkanie, bo były gorsze spotkania Białej Gwiazdy, natomiast to, co możemy tak na gorąco powiedzieć, to na pewno było to spotkanie, gdzie Wisła była bez błysku, popełniała bardzo duże błędy w defensywie, nie potrafiła wykorzystać swoich sytuacji. Zadecydowały detale, ale przede wszystkim też braku, moim skromnym zdaniem, braku czego? No tej agresji, no braku tego doskoku. To, co widzieliśmy w meczu z, nie wiem, Ruchem Chorzów, Arką Gdynia, czy nawet Górnikiem Łęczna, tego dzisiaj nie zobaczyliśmy. Zobaczyliśmy zespół, który tworzy sobie sytuację, był w stanie sobie stworzyć tę sytuację. Naprawdę tych przestrzeni w tym meczu było bardzo dużo, ale z jakichś tam powodów no tej agresji brakło, te sytuacje też nie były wykańczane, brakło też takich detali. O tym sobie dzisiaj oczywiście porozmawiamy, no bo warto o tym rozmawiać. Mecz zaczął się fantastycznie. Kacper Duda strzela, troszkę szczęścia, rykoszet, mamy 1-0. Wszystko się wydaje, że będzie szło w dobrą stronę. Miedź Legnica troszkę narzuciło swoje tempo gry, no i niestety padła bramka. No i właśnie chciałbym przedyskutować tą pierwszą bramkę. No kurczę mać. Ja jestem w stanie wiele rzeczy zespołowi Wisły Kraków wybaczyć w defensywie. Nawet jakby ten, że tak powiem, jakiś zawodnik Miedzi nawinął wręcz jakiegoś zawodnika Białej Gwiazdy. Po prostu super przyspieszenie, akcja, wiecie, jakieś super kombinacyjne podania. Nie. My po prostu staliśmy w naszym polu karnym i patrzyliśmy się, jak Antonik strzela. No naprawdę, no tak to niestety wyglądało i uważam, że no nie da się wygrywać tak spotkań. No po prostu się nie da. Choćbyśmy bardzo chcieli, jeżeli defensywa Wisły wygląda w ten sposób, że stoimy i patrzymy się, gdzie piłka leci, zamiast iść, okej, przespaliśmy moment, ale dobra, jest, Antonik się zbiera do strzału, to wychodzimy agresywnie jak najbliżej, żeby jakoś spróbować zablokować, bo to nie jest tak, że nagle Alan Uryga podniesie nogę w prawo czy w lewo i się jakoś się to uda zablokować. No trzeba doskoczyć, musi być ten doskok. On mógł sobie popatrzeć w prawo, w lewo i zapytać się Kamila Brodę, gdzie by chciał, żeby piłka została uderzona, w który róg. No i Antonik się zapytał Brody i Broda mu powiedziała, strzelaj gdzie chcesz. Myślę, że jedynego zawodnika dzisiaj, tak na dzień dzisiejszy, który mogę pochwalić, to był Kamil Broda, gdzie naprawdę nie mogę się do jego postawy przyczepić. Gdyby nie on, no to ta bramka, tych bramek padłoby zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Tak naprawdę no, mogło być 3, 4, 1. Ale mieliśmy wciąż wynik 1-1.
I to była bardzo wyrównana pierwsza połowa, gdzie no oczywiście też uważam, że Wisła mogła też strzelić bramkę. No Łukasz Zwoliński miał świetną do tego sytuację. Z 5 metrów idealna pozycja dla napastnika. Naprawdę no nie da się mieć lepszej sytuacji niż miał Łukasz Zwoliński. Tak naprawdę z 5 metra główka, mógł się zapytać normalny napastnik w normalnej formie, by się zapytał, w który róg mam strzelić ci, drogi bramkarzu, i ten bramkarz by nic mu by to nie dało. Ale Łukasz Zwoliński stwierdził sobie, że będzie takim dobrym kolegą i uderzy w środek bramki. No brawo, brawo, brawo Zwolak, że taki jesteś koleżeński, ale trzeba wygrywać mecze. Łukasz Zwoliński nie strzela bramek. Łukasz Zwoliński ma sytuację do strzelenia bramek, a mimo wszystko tego nie robi. Wisła była dzisiaj bez błysku. To też potwierdza dyspozycja Angela Rodado. To nie był Angel Rodado, którego uwielbiamy. No, marnował dzisiaj sytuację. W pierwszej połowie w ogóle nieobecny, w drugiej, gdzieś w okolicach 60-70 minuty zaczęły się pojawiać jakieś akcenty ofensywne z jego strony. Natomiast, no mówię, no tutaj sytuacja była zmarnowana. No była tu taka sytuacja, że no, Alfaro miał naprawdę dogodną sytuację, źle sobie tą piłkę przyjął. Natomiast tutaj bardzo dobrą sytuację miał Rodado, no 100-procentową sytuację. Więc no wielka, wielka, wielka szkoda. Natomiast no, to była druga połowa. No w drugiej połowie to już w ogóle kryminał to, co zrobiła Wisła Kraków. No bo pomijam to, że naprawdę Miedź dała nam dużo przestrzeni. Naprawdę dała nam dużo przestrzeni. Dało się spokojnie. No ale jeżeli nie wykorzystuje sytuacji, nie ma tej dokładności, no to też nie ma się co dziwić. Ale to, co mnie najbardziej wkurzyło w drugiej połowie, ta bramka, która padła dla Miedzi, padła z ataku pozycyjnego, gdzie my również nie zagraliśmy agresywnie w defensywie. My staliśmy i się patrzyliśmy. Letniowski naprawdę mógł sobie popatrzeć i znowu skierować pytanie do Kamila Brody, w który róg mam ci strzelić? Znowu jest ta sama sytuacja. Pasywność w defensywie, brak doskoku. To nie jest takie trudne przecież, żeby podejść do zawodnika i po prostu go zablokować. Nawet jakąś presję stworzyć na tym zawodniku, który atakuje. W meczu z Arką Gdynia Rodado się naprawdę musiał napocić, żeby strzelić pierwszą bramkę dla Wisły Kraków, gdzie był atakowany, był kopany po łydkach, on był w stanie strzelić bramkę. I dlatego my się emocjonowaliśmy tym uderzeniem. Dlatego to było takie dobre, bo to było uderzenie naprawdę, był to gol z niczego. A tutaj podarowaliśmy wręcz tą bramkę. Tego nie jestem w stanie zrozumieć.
Postawa dzisiaj wielu zawodników. Rafał Mikulec to też nie był dobry mecz. Biedrzycki, Uryga też bardzo dobre interwencje przeplatali całymi tymi słabymi interwencjami. Ale przede wszystkim te bramki padły po cały zespół, który odpowiadał za defensywę, zagrał słabo w tych sytuacjach. Po prostu zero doskoku, zero agresji. No i ta Wisła taka dzisiaj była, nie? Taka bez agresji, po prostu taka bez agresji, bez polotu, tak trzeba sobie jasno powiedzieć. Mówiłem przed, ale generalnie było to w miarę wyrównane spotkanie. Jakby nie można też powiedzieć, że Wisła to był zespół, który, jakby to powiedzieć, który odstawał. Ten mecz mógł się potoczyć różnie. Tak naprawdę mogliśmy ten mecz przegrać, no tak się stało, mogliśmy ten mecz zremisować i mogliśmy go również wygrać. W takim najbardziej optymistycznym wariancie. Dlaczego? Bo tak na dobrą sprawę Wisła naprawdę miała bardzo dużo sytuacji, miała bardzo dużo przestrzeni. Ale jeżeli popełniasz takie błędy w defensywie, to ciężko. To naprawdę jest ciężko. Ale jeżeli masz też tyle niedokładności, w takich meczach decydują detale. Gdyby była skuteczność w tym meczu, gdyby było więcej takiej agresji, no to myślę, że spokojnie, spokojnie byśmy ten mecz wygrali, bo jak mówię, ta Miedź nie zagrała tak fantastycznego spotkania, żebym się tu nad Miedzią rozpływał, bo gdyby ktoś był kibicem Miedzi i nie spojrzał, nie spoglądałby tylko na wynik, tylko spojrzałby na całą grę, by powiedział, że no nie było idealnie. Cieszą 3 punkty, ale nie było idealnie. No i Wisła Kraków nie zagrała dzisiaj idealnie i kurczę... Nie to, że mam jakieś bardzo duże zarzuty, znaczy bardzo duże zarzuty. Uważam, że na pewno Mariusz Jop nie powinien być zadowolony z tego spotkania, bo tutaj dużo rzeczy nie funkcjonowało dobrze. No, trzeba się może zastanowić nad Łukaszem Zwolińskim, który no nie gra dobrze. Po prostu nie gra dobrze i tutaj myślę, że trzeba się nad tym zastanowić. No cóż, jedynie no co, Kacper Duda strzela bramkę szczęśliwą, ale to była dobra akurat decyzja Kacpra, żeby uderzyć, no i sobie pomógł jak najbardziej. To, co Kacper musi poprawić, to na pewno taka rzecz, że no troszkę za mało pracuje, za mało biega, czasami za łatwo odpuszcza, więc tutaj Kacper musi się w tym elemencie poprawić. Tak samo, nie wiem, no Bartek Jaroch, no fajnie, że się włącza do gry ofensywnej, ale na samym końcu musisz umieć dokładnie dośrodkować, musisz umieć strzelić na bramkę, no bo właśnie jeżeli <laughs> włączasz się do gry, to po to, żeby strzelać bramki i asystować. No, tego dzisiaj również zabrakło. Rafał Mikulec to też nie był dobry, dobry mecz. No tutaj no, ciężko chwalić. Bardzo przeciętne po prostu spotkanie Białej Gwiazdy. To, co powiem jeszcze raz i podkreślę, jeśli nie będzie agresji, takiej po prostu tego doskoku, tego wszystkiego, to naprawdę wiecie, no jeden mecz wygramy, drugi przegramy, trzeci zremisujemy. Było naprawdę dobrze, teraz no tak dobrze niestety nie jest. Wisła, no jak powiedziałem, może nawet skończyć na miejscu 7.
Więc jest to na pewno niezbyt dobre. No, przy oczywiście takim najgorszym, najgorszym scenariuszu, także tak może się wydarzyć. Także Wisła taka bez polotu dzisiaj, bo nagrywam to od razu po meczu, no bo no cóż zrobimy. Tutaj jakby no każdy widział to spotkanie i po prostu czasami wolę sobie tak na gorąco ten mecz ocenić. Kolejne spotkanie Białej Gwiazdy u siebie 28 marca z Kotwicą. Też spotkanie taka, no niby spotkanie wydaje się łatwe, tak? No ale to nie będzie łatwe spotkanie z tego względu, że z takimi zespołami się gra czasami bardzo ciężko, bo na pewno Kotwica będzie zmobilizowana. Tam są duże problemy organizacyjne, ale myślę, że tutaj z Wisłą Kraków nie będą odpuszczać. Natomiast to będzie kolejne ważne spotkanie dla ekipy Mariusza Jopa, no bo no nie oszukujmy się, no jeśli Wisła przegra to spotkanie, no to też ciężko mi jest sobie wyobrazić, że nagle Wisła wygra baraże, tak? No bo właśnie te mecze z takimi czasami tą dolną częścią tabeli to też jest jakiś problem dla naszej drużyny. No ale przede wszystkim no szkoda, że ten mecz, mówię jeszcze o meczu z Miedzią, mógł się potoczyć zupełnie, zupełnie inaczej. No więc no jestem lekko, znaczy lekko, no nie, no nie bójmy się tego powiedzieć, jestem rozczarowany, bo myślałem właśnie to, co mówiliśmy w zapowiedzi, determinacja, determinacja, determinacja. Dzisiaj nie mogę powiedzieć, że nie walczyli, bo było widać po tych chłopakach, że chcą gdzieś tą bramkę wcisnąć, natomiast no, te sytuacje po straconych bramkach też świadczą o tym, że no brakło dzisiaj tej agresji i co za tym idzie też takiej determinacji, bo ten mecz można naprawdę można było ten mecz inaczej zakończyć w dużo lepszych humorach. No i można powiedzieć, że to co jest ważne, że powiem, no nie lubię meczów w piątek, bo jak Wisła przegrywa, no to później cały weekend po prostu skiczkany, że tak powiem, także no niestety nie jest dobrze, Wisła przegrywa. No ważny mecz, no nie bójmy się tego powiedzieć, to był taki typowy mecz za 6 punktów przegrany przez Wisłę Kraków, no ale cóż, no ważne, żeby się podnieść i wygrać kolejne spotkanie, które, jak już mówiłem, czeka nas 28 marca z Kotwicą Kołobrzeg i oby tam było po prostu lepiej. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pewnie będziemy się widzieć dopiero w zapowiedzi, chyba że coś się wydarzy niespodziewanego, ale pewnie będziemy się widzieć dopiero w zapowiedzi meczu z Kotwicą. Także życzę Wam mimo wszystko miłej przerwy reprezentacyjnej. Pozdro i do zobaczenia już niedługo.